Dzień dobry, witam wszystkich widzów kanału Wolski o Wojnie. W tym odcinku postaram się przedstawić sytuację bieżącą w konflikcie ukraińskim oraz to, czy mamy do czynienia z rundą drugą operacji rosyjskiej, czyli z jej dalszym etapem, czy też po prostu jest to kontynuacja pewnych działań Rosjan, które zostały przygotowane mniej więcej 14-15 dni temu. Zanim jednak przejdziemy do nagrania, bardzo proszę o zasubskrybowanie i polajkowanie mojego kanału. Proszę też o przesłanie go do dużej liczby waszych znajomych, dzielenia się z nimi tym kanałem, czy to przez Facebooka, czy to przez Messengera, czy to przez Twittera, czy też nawet mailem, ponieważ myślę, że są to rzeczy ważne i rzeczy, które mają wpływ na sytuację w Polsce i dobrze, żeby dotarło to do jak największej liczby osób. No i w tym momencie myślę, że mogę wszystkich zaprosić do obejrzenia odcinka. Generalna sytuacja na dzień 8 kwietnia 2022 roku wygląda następująco. Wojska rosyjskie zostały wyparte z północnej i północno-wschodniej Ukrainy, dokonały po prostu planowego odwrotu, wycofania się, w efekcie czego Ukraińcy 4/5 swojego kraju tak naprawdę oczyścili z Rosjan, oswobodzili. W efekcie zmianie uległa sytuacja migracyjna. Możemy powiedzieć, że w tej chwili zgodnie z pierwszymi raportami takimi dość ostrożnymi Straży Granicznej, w tej chwili z Polski więcej wyjeżdża Ukraińców niż przyjeżdża do Polski. Natomiast bardzo ciekawe dane są pierwsze dane dotyczące migracji ukraińskiej, mianowicie z ilości przyznanych numerów PESEL. Stała mniej więcej ilość Ukraińców w Polsce wynosi między 1 300 000 a 1 400 000. Natomiast numery PESEL nadano 706 tysiącom Ukraińców w Polsce, z czego 49% to dzieci, 44,5% to kobiety, a mężczyźni to 3,4%. Inaczej rzecz ujmując, ponad 94% uchodźców, którzy przybyli do Polski, są to ukraińskie kobiety z dziećmi, a mężczyźni zostali na Ukrainie walczyć za swój kraj. Myślę, że to jest informacja, która powinna wybrzmieć, ponieważ oznacza to, że ta migracja jest czasowa i Ukraińcy po prostu wrócą do swojego kraju po zakończeniu konfliktu zbrojnego. Co więcej, oni już zaczęli wracać na Ukrainę z Polski. Kolejną ciekawą kwestią są znane straty sprzętu. Tutaj będę podawał za Konradem Muzyką z Rahan Consulting. Konrad jest osobą, co do której mam całkowite zaufanie w kwestii podawanych danych. I najnowszy raport Konrada Muzyki i Rohan Consulting pokazuje, że Rosjanie stracili na dzień 5 kwietnia 425 czołgów, z kolei Ukraińcy stracili 93 pojazdy, czyli straty ukraińskie to jest 1/4 strat rosyjskich. Oprócz tego Rosjanie stracili 411 bojowych wozów piechoty, z kolei Ukraińcy stracili około 76 bojowych wozów piechoty.
Rosjanie stracili około 87 transporterów opancerzonych, Ukraińcy stracili około 31 transporterów opancerzonych. Natomiast w przypadku artylerii straty rosyjskie to jest 176 jednostek, a w przypadku Ukrainy 57. Co nam mówią powyższe liczby? Przede wszystkim straty ukraińskie to jest mniej więcej 1/4 rzędu strat rosyjskich. Po pierwsze jest to zgodne z tym, że obrońca zawsze ponosi mniejsze straty niż atakujący, a po drugie pokazuje nam to to, że operacja rosyjska nie jest prowadzona w sposób właściwy i Rosjanie podnieśli ponadmiarowe straty, tak? One powinny być zdecydowanie niższe niż są. Co dowodzi po prostu tego, że operacja rosyjska na północy i na północnym wschodzie Ukrainy była prowadzona po prostu w sposób nieudolny i jednak wbrew ich sztuce operacyjnej. Natomiast liczby te wskazują nam jeszcze na coś innego. Rosjanie stracili w zasadzie całą jedną dywizję pancerną. To już w tej chwili można powiedzieć, że w zasadzie takie przeliczeniowe półtora dywizji pancernej stracili, czyli są to straty już dla nich odczuwalne, tak? To nie są straty, które byłyby w stanie ich obezwładnić. Natomiast można powiedzieć, że Rosjanie to, co mają w armii kadrowej, czyli w jednostkach już rozwiniętych albo w ich rozwinięciu mobilizacyjnym wysokiej gotowości, czyli takie 4,5 tysiąca, 4700 czołgów, no Rosjanie stracili praktycznie 1/10 z tego. Są to straty, które oczywiście oni są w stanie bez problemu uzupełnić maszynami starszymi z różnych kategorii mobilizacyjnych, ale są to już straty odczuwalne, natomiast niestety nie są to straty, które by uniemożliwiały zdolności ofensywne Rosjanom, tak? Bo za takie straty uważa się dopiero rzędu 20-25%, natomiast Rosjanie do tej pory stracili nawet nie 10% tego, co mają, niecałe 10% tego, co mają w pierwszym rzucie. Z kolei straty ukraińskie są straty rzędu 100 czołgów. No to jest dla nich dotkliwe, ale znowu nie mówimy nawet o stratach nawet rzędu 20%, to są straty dalej rzędu 13%, mniej więcej 15% z liczby posiadanych pojazdów, czyli te straty również nie uniemożliwiają Ukraińcom prowadzenia działań ofensywnych. Widzimy zatem, że ten konflikt, mimo że na razie jest wygrywany przez Ukraińców, to jednak nie wyczerpał żadnej ze stron na tyle, żeby były niemożliwe operacje ofensywne. I w tym momencie myślę, że możemy przejść do mapki, na której pokażę Wam, co dzieje się w tej chwili na Ukrainie i opiszę. Ok, mam nadzieję, że tutaj widzicie mapę. Mapa oczywiście nie jest zrobiona przeze mnie, tylko ja noszę oznaczenia jednostek, natomiast to, co widzicie, jest to oprogramowanie szwajcarskiej firmy, które jest używane przez żołnierzy, to jest komercyjny software, który jest używany przez żołnierzy w celach treningowych. Tutaj może troszeczkę powiem, że to jest oczywiście oparte o mapę Google, natomiast możliwości nanoszenia oznaczeń taktycznych, tutaj pokażę, są całkowicie tak naprawdę natowskie, tak? To jest jednoznaczny słownik natowski oznaczeń. To jak sobie klikniemy na jednostkę, to mamy rodzaj jej opisany, czym ta jednostka jest, na przykład jednostka pancerna, możemy ją kliknąć, możemy ją nanieść na mapę.
Możemy ustalić wielkość tej jednostki, czyli tak naprawdę w całe armię, poprzez brygadę, dywizję, korpus, ale możemy też nawet zaznaczyć tak naprawdę pojedyncze plutony. Możemy oznaczyć, jaka to jest siła jednostki, możemy oznaczyć, czy to jest jednostka nieprzyjacielska, czyli taki romb czerwony, czy ta jednostka jest obecna, czy ona jest dopiero planowana. Ten software jest całkowicie darmowy i tak naprawdę każdy może z niego korzystać i jest to wspaniałe narzędzie, jeżeli chodzi o ilustrację pewnych rzeczy. Okay. Natomiast tutaj chciałbym pokazać, jaka jest sytuacja. Jeżeli chodzi o północną Ukrainę, brak czerwonego, brak Rosjan. Rosjanie uciekli. Jeżeli chodzi o północno-wschodnią Ukrainę, surprise, znowu brak Rosjan, Rosjanie uciekli. Super sprawa. Jeżeli chodzi o rejon Charkowa, no i tu jest sytuacja już bardzo ciekawa, ponieważ w rejonie Charkowa jest kilka batalionowych grup bojowych Rosjan, które w tej chwili przeszły w zasadzie do defensywy, one blokują. Natomiast w rejonie Charkowa Ukraińcy mają aż 5 brygad, tak? Więc jest to jedna brygada pancerna, dwie brygady zmechanizowane, jedna brygada lekka obrony terytorialnej i jeszcze jedna brygada prawdopodobnie zmotoryzowana. To są całkiem duże siły. Natomiast problemem jest ten tutaj obszar, mam nadzieję, że myszka jest widoczna, w którym Rosjanie od północy dokonali włamania. Oni w tej chwili toczyły się ciężkie walki o Izum. Izum znajduje się w tym miejscu. Niestety Rosjanie pokonali tutaj rzekę. Oni najpierw atakowali z prawej, od wschodu, potem atakowali od zachodu. Niestety pokonali. I tutaj Rosjanie mają bardzo duże siły. To tu w tej chwili jest położony punkt ciężkości Rosjan, ponieważ Rosjanie mają tutaj tak naprawdę 3 albo 4 pułkowe taktyczne grupy bojowe, czyli to są bardzo duże jednostki, oraz około 10 batalionowych grup bojowych. To są jednostki bardzo poważne i one w tej chwili próbują tutaj dokonać przełamania i próbują atakować, wyjść na tyły jednostek ukraińskich, ponieważ tutaj możemy zobaczyć, że jest linia frontu w Donbasie. Tu są bardzo ciężkie walki o Siewierodonieck, natomiast Słowiańsk i Kramatorsk to jest obszar przemysłowy, to jest obszar, na którego zdobyciu Rosjanom będzie bardzo zależeć, ale żeby obszar ten został zdobyty, Rosjanie muszą pokonać linię obrony, które Ukraińcy przygotowywali przez wiele lat. I w tym momencie tak naprawdę Rosjanie będą próbowali prawdopodobnie zrobić taki parałuk kurski. Pokażę to może na znakach graficznych, czyli Rosjanie będą próbowali, momencik, linie ofensywne, ok. Rosjanie będą próbowali wykonać prawdopodobnie tego typu manewr, czyli oni będą starali się tutaj przejść. Zaznaczymy sobie to jako planowane i zaznaczymy sobie to jako działanie wrogie. Ok, czyli Rosjanie będą starali się tutaj prawdopodobnie uderzyć takimi jakby szczypcami, żeby wyjść na tyły ugrupowania w Słowiańsku. No i można przypuszczać, że Rosjanie będą starali się dokonać podobnego włamania z południa.
Tylko i wyłącznie po to, żeby przeciąć linie ukraińskie i wyjść od strony tak naprawdę Mariupola, powiedzmy. I w ten sposób zdołaliby wziąć ugrupowanie rosyjskie w kocioł. Wariantem innym jest to, że Rosjanie po prostu będą chcieli tylko, albo i aż tak naprawdę, zakręcić takim sierpem jakby i wyjść na stronę Kramatorska i Słowiańska, tak? Czyli że ten atak będzie się toczył mniej więcej tak, jak w tej chwili widać na mapie. Natomiast nie wiemy oczywiście, co finalnie zaplanowali Rosjanie, z tym, że możemy już w tej chwili stwierdzić, że jest to operacja, na której im bardzo zależy, do której rzucili spore siły. W tej chwili toczą się walki w rejonie miejscowości Berżewka. I ta miejscowość jest atakowana przez dwie albo trzy batalionowe grupy bojowe Rosjan, natomiast jest to na tyle istotny punkt walk, że Ukraińcy ściągnęli całą świeżą brygadę pancerną, która w tej chwili kontratakuje. Oprócz tego ściągane są inne ukraińskie jednostki. Można podejrzewać, że są ściągane w rejon walk przynajmniej dwie brygady zmechanizowane. Ta strzałka tutaj przerywana, którą widzicie na niebiesko, to ona oznacza siły, które będą podążać i wspierać inne siły i w środku ogonka tej strzałki umieszcza się linią przerywaną, czyli planowaną, symbol jednostki. Tu mamy symbol brygady zmechanizowanej, czyli mamy X to jest brygada, kwadracik, w kwadraciku przekreślonym jest takie kółeczko, czyli to jest zmech, czyli wojska pancerno-zmechanizowane. No i tutaj możemy zobaczyć, że ukraińskie jednostki ściągają tak naprawdę wzdłuż arterii komunikacyjnych i starają się wspomóc te jednostki, które już wyczerpane bronią się. Co ciekawe, w rejonie Dnipro, tylko to są już niepotwierdzone informacje, zmierza cały ukraiński korpus rezerwowy, czyli dwie brygady pancerne i mniej więcej 6 brygad piechoty zmechanizowanej. Jest to bardzo duża siła, która prawdopodobnie będzie starała się przemieścić za Dniepr, żeby wspomóc walczące tam jednostki. Jak widzimy, te walki, które się toczą, to będą to walki o bardzo dynamicznym, bardzo intensywnym charakterze. Zaraz przejdę do takiej konkluzji, dlaczego widzimy to, co widzimy. Natomiast jeszcze raz pokażę Izum. Rosjanie w tej chwili próbują wyjść na tył ugrupowania ukraińskiego, tak żeby odciąć słowiański Kramatorsk od reszty kraju, czyli będą starali się iść na Barwinków, tutaj, w to miejsce. Natomiast jest to na tyle istotna linia obrony dla Ukraińców, że ściągnięto i rzucono świeżą brygadę pancerną oraz dwie brygady zmechanizowane. Dobrze, jeżeli chodzi o samą sytuację na froncie w Doniecku, Sewerodonieck broni się. Tutaj jest przynajmniej jedna brygada zmechanizowana, jedna brygada Gwardii Narodowej, kilka batalionowych grup bojowych z piechoty zmotoryzowanej. I tutaj też niestety siły rosyjskie wypierają, Ukraińców i spychają ich. To jest taki walec, to już jest taka typowa walka materiałowa, wojna materiałowa, czyli taki idzie walec artyleryjsko-rakietowy uderzeń, który wypycha Ukraińców. Natomiast Ukraińcy przez ostatnie 8 lat przygotowywali się do obrony w tym rejonie i ta ich obrona jest dobra. To jest takie, no może nie Verdun, może nie Łuk Kurski, może nie Soma, ale na pewno dobrze przygotowana obrona i prowadzona z ogromną determinacją.
Ponieważ Rosjanie swoimi idiotycznymi zbrodniami wojennymi dali Ukraińcom cel i jeszcze większą motywację do walki, tak? Oni w tej chwili wiedzą, że oni muszą za wszelką cenę chronić swoją ludność cywilną przed zbrodniami rosyjskimi, a to jest najlepszy, najlepiej zmotywowany żołnierz, który będzie po prostu walczył do ostatniej kropli krwi. I takie działania mają miejsce w tej chwili w rejonie Siewierodoniecka. W tym miejscu możliwe jest jeszcze, że wyjdzie uderzenie ze strony Gorłówki, czyli tak naprawdę w tym rejonie możliwe, że będziemy mieli do czynienia, ja to też zaznaczę jako przypuszczalne, całkiem możliwe, że będziemy mieli próbę wyjścia mniej więcej na takiej osi, tutaj na Kramatorsk, ponieważ jest możliwe, że w wersji takiej powiedzmy mniej ambitnej Rosjanie będą chcieli zrobić te szczypce, o których wspominałem, mniej więcej na takiej osi, żeby połączyć się z siłami, które będą szły na północy z Izumu. Niekoniecznie te siły, niekoniecznie Rosjanie będą mieli do sił, żeby wychodzić z tego regionu, tak? Więc możliwe jeszcze, że uderzenie będzie wychodzić z rejonu Gorłówki, będzie się kierowało na Kramatorsk, Słowiańsk, ale uwaga, niespodzianka, Ukraińcy świetnie wiedzą, że coś takiego może nastąpić. Oni 8 lat przygotowywali tutaj teren do obrony, więc to nie będzie spacerek dla Rosjan, tylko to będzie pokonywanie koszmaru, czyli szeregu po prostu umocnionych pozycji obronnych, inżynieryjnie przygotowanych do obrony. Natomiast no, walki w tym miejscu toczą się. Jeżeli chodzi o obszar między Zaporożem, czyli tutaj, a Donieckiem, linia frontu ustabilizowała się. Tutaj Ukraińcy przeprowadzili szereg małych kontrataków, Rosjanie próbowali odepchnąć Ukraińców na północ. O co toczy się gra? Tutaj pomocna będzie linijka. A mianowicie, jak widać, Rosjanie niestety wybili korytarz z Krymu do Rostowa nad Donem. Tu mamy Rostów nad Donem, tu mamy Krym. Rosjanie wybili korytarz przez Melitopol. No i oczywiście, jak tutaj popatrzymy sobie na drogi, no to najważniejszym miejscem jest Mariupol, który no musi być zdobyty, żeby zapewnić ciągłość arterii komunikacyjnych. No to tak wracając po krótkiej przerwie, o co chodzi tak naprawdę w tym, co dzieje się tutaj? No tutaj nam pomoże taka wspaniała linijka, która pokazuje, że tak naprawdę mamy już 97 km od wybrzeża Morza Azowskiego aż do linii walk. Inaczej rzecz biorąc, Rosjanie bardzo usilnie starają się tak naprawdę odrzucić Ukraińców mniej więcej na dystansie 100, a najlepiej 120 km. Czyli to będzie dystans, który uniemożliwi Ukraińcom tak naprawdę skuteczne blokowanie drogi M14 przez Melitopol, czyli jeżeli Rosjanie odsuną na tą odległość Ukraińców, no to będzie można uznać, że skutecznie wybili korytarz z Krymu do Rostowa nad Donem. Natomiast działa to też troszeczkę w drugą stronę, ponieważ proszę zobaczyć, że tu mamy drogę N15 na linii Donieck-Zaporoże i od tej drogi w tej chwili do linii walk mamy 37 km. No to już jest odległość bardzo niekorzystna dla Ukraińców, ponieważ Jeżeli ta odległość spadnie mniej więcej do dystansu maksymalnie 18, powiedzmy 20 km, to znaczy, że Rosjanie będą w stanie całą tą drogę tutaj pokryć ogniem artylerii. Czyli oni będą w stanie blokować część transportu, będą w stanie niestety ostrzeliwywać tutaj przemieszczające się siły. Dlatego ta linia obrony tutaj Ukraińców jest bardzo ważna. Jeżeli chcemy jeszcze opisać sytuację w rejonie naszego Chersonia, no to tutaj Ukraińcy z kolei przyparli Rosjan w stronę Chersonia. Cherson jest częściowo pod kontrolą ognia artylerii ukraińskiej. Tutaj też możemy pokazać, że proszę zobaczyć, 18 km, nawet dla tej ukraińskiej artylerii to już widać, że przedmieścia Chersonia i lotnisko, które się tutaj znajduje, tak, to słynne lotnisko, które tyle razy zostało ostrzelane, jest już pod kontrolą ognia artylerii. Natomiast Rosjanie próbują kontratakować, żeby zająć tą miejscowość. Wcześniej tutaj brygadowa grupa bojowa kontratakowała i przypierała Rosjan do Chersonia. Tu się toczą walki, ale tak naprawdę Rosjanie nie mają możliwości wybicia się z tej strony Krzywego Rogu albo Zaporoża. Oni są skutecznie albo blokowani przez Ukraińców, albo wręcz wypychani, wypierani przez Ukraińców na południe. Natomiast można podejrzewać, że Rosjanie utworzyli całkiem solidną linię obrony wzdłuż Dniepru. No i wracając do kwestii tutaj tego, co widzimy. Tak jak przypuszczałem i mówiłem tydzień i 2 tygodnie temu, mamy do czynienia w tej chwili z drugą częścią kampanii ukraińskiej, czyli tak naprawdę Rosjanie nie zrealizowali tego celu pierwszoplanowego, czyli ponieśli klęskę wokół Kijowa i oni się z tym pogodzili. Jednocześnie prawie zrealizowali taki swój najmniejszy cel, czyli wybili korytarz z Krymu do Rostowa nad Donem. Natomiast kością w gardle staje im jeszcze Mariupol. Tutaj tak naprawdę sytuacja dalej jest dość dynamiczna, ponieważ mamy przynajmniej 3 brygady, które, a właściwie ich ugrupowania, że 2 brygady, które się bronią. Pułk Azow w tej chwili broni się w zakładach Azowstal. Tutaj tą strzałkę można już w zasadzie nawet przesunąć troszkę dalej, ponieważ tutaj cała brygada rosyjska naciera. Rosjanie próbują rozbić ugrupowanie ukraińskie na 3 takie jakby kociołki, które będą po kolei likwidować. No natomiast jakość tego żołnierza rosyjskiego, który szturmuje Mariupol, nie jest za duża. Kadyrowcy zajmują się głównie rzeziami ludności cywilnej i zachowują się po prostu jak zwierzęta, jak własowcy w Warszawie w 1944 roku. Tam są zbrodnie, przy których to, co się działo w Buczy, to po prostu blednie. Nawet nie wiemy, czy to kiedykolwiek wyjdzie na światło dzienne, ponieważ Rosjanie ściągnęli mobilne krematoria, żeby tych pomordowanych cywili po prostu palić. No Mariupol się broni, Mariupol moim zdaniem może się bronić jeszcze tydzień, dwa. Zaskoczony będę, aczkolwiek chciałbym się zaskoczyć, jeżeli ta obrona potrwa dłużej. Natomiast ogólny obraz sytuacji jest, tak jak już wspominałem, taki, że Rosjanie niestety skutecznie wybili korytarz z Krymu do Rostowa. Wybili go i poszerzyli na tyle, że artyleria ukraińska nie jest w stanie kontrolować już tej arterii komunikacyjnych. No i w tej chwili Rosjanie przechodzą do tego planu pośredniego, czyli do próby zajęcia obszaru przemysłowego. Takie serce przemysłowe Ukrainy mieści się tak naprawdę między Dniprem, Zaporożem, Donieckiem a Słowiańskiem. Tak? Jeżeli sobie ułożymy taki kopnięty kwadrat, taki czworobok, Tak naprawdę no to tutaj się mieści przemysł, który jest na wagę złota. No i w tej chwili widzimy poważne działania ze strony Rosjan. Od północy w tej chwili ruszyły dwie albo trzy pułkowe taktyczne grupy bojowe oraz około 10 batalionowych grup bojowych. I to jest pierwszy rzut, który w tej chwili próbuje pokonać pozycje ukraińskie i wyjść w przestrzeń operacyjną. Podejrzewam, że w piątek albo w sobotę, najdalej do niedzieli wejdzie drugi rzut operacyjny rosyjski. To będą elementy prawdopodobnie jednej dywizji pancernej, jednej dywizji zmechanizowanej, które spróbują po prostu dokonać ostatecznie przełamania i pójść albo w stronę Barwinkowa. Przypuszczam, że będą szli w tym kierunku, albo zakręcą takim sierpem w stronę Słowiańska. Wydaje mi się, że raczej siły rosyjskie będą starały się pójść w kierunku Barwinkowa, no ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. I to jest realizacja tego planu rosyjskiego, który został tak naprawdę opracowany jakieś 14-15 dni temu. A nawet 20 dni temu, ponieważ tak naprawdę planowanie na szczeblu korpusu czy grupy armii zajmuje około 14 dni, dywizji około 4-5 dni, brygady 48 godzin. Czyli to, co teraz widzimy, te walki na wschodzie Ukrainy, to jest tak naprawdę coś, co ma miejsce już, przepraszam, co zostało zaplanowane tak naprawdę około 14-15 dni temu, czyli kiedy jeszcze Rosjanie byli pod Kijowem. I w tej chwili widzimy ściągnięte siły rosyjskie, które były ściągane i mobilizowane już po tym, jak okazało się, że Rosjanie nie zajmą Kijowa. I Rosjanie rzucili te siły wcześniej do walki, licząc na to, że Ukraińcy nie zdążą przerzucić sił, które im się uwolniły w okolicy Kijowa i na zachodniej Ukrainie. No i teraz powstaje pytanie, jaki będzie rezultat tych walk. Mamy do czynienia z rundą drugą na wschodzie Ukrainy, z walką o ukraiński przemysł. Ukraińcy nie mogą sobie pozwolić na odpuszczenie tego terenu. Jest ryzyko, że siły wokół Słowiańska i Kramatorska wpadną w kocioł, by to nie nastąpiło. Natomiast trzeba pamiętać o jeszcze jednej rzeczy. Te wszystkie siły rosyjskie, które uciekały z tego rejonu tutaj, one muszą takim tutaj pięknym łukiem dostać się dopiero w rejon walk i one potrzebują około 2-3 tygodni na przegrupowanie, uzupełnienie, na wylizanie się z ran, przynajmniej te jednostki, które nie zostały zniszczone na poziomie ponad 40%, bo one się nadają do przeformowania. Tak czy siak te jednostki znowu się pojawią na polu walki, tylko one pojawią się na polu walki prawdopodobnie nie wcześniej niż w maju. Ale trzeba pamiętać o tym, że w maju znowu te siły uzupełnione wejdą do walki, tak? Więc nawet jeżeli teraz Rosjanie nie osiągną powodzenia i nawet jeżeli teraz nie uda się zrealizować im swoich celów, to prawdopodobnie kolejne świeże siły rosyjskie wejdą do walki, no może nie świeże, ale wykurowane wejdą do walki w maju. Więc obecnie widzimy rundę drugą w starciu na Ukrainie, walkę o ukraiński przemysł, walkę o to, czy Ukraina będzie krajem rolniczym, czy krajem przemysłowym. I mamy dominujący udział wojsk walk pancerno-zmechanizowanych i wszystko się będzie toczyło o Barwinków i Kramatorsk. Myślę, że do niedzieli, do poniedziałku wyjaśni się, czy pierwszy rzut rosyjski osiągnął powodzenie i czy drugi rzut będzie rozwijał powodzenie natarcia. Mam nadzieję, że Ukraińcy zdołają powstrzymać Rosjan.
Natomiast niestety tu już działają Ukraińcy w rejonie, gdzie Rosjanie mają jakiś tam parasol przeciwlotniczy, gdzie używają Rosjanie lotnictwa, gdzie używają zmasowania artylerii. I walki, które teraz będziemy obserwować, będą niestety zupełnie innymi walkami niż te, które były w okolicy Kijowa. Tak, w okolicy Kijowa, Czernichowa, Sum to była amatorka i to był blamaż armii rosyjskiej. Natomiast to, co teraz będziemy widzieli, to będziemy obserwować, w zasadzie już obserwujemy operację, która jest dużo staranniej zaplanowana, dużo sensowniej, na mniejszym obszarze, większymi siłami. No i tutaj będziemy widzieli dużo bardziej wyrównaną walkę i obawiam się o rezultat tych walk, ale oczywiście całym sercem kibicuję Ukraińcom. W tym momencie doszliśmy do końca tego odcinka. Dziękuję bardzo, że byliście ze mną i że mogłem Wam pokrótce omówić, jak wygląda z grubsza przynajmniej sytuacja na Ukrainie i przedstawić, o co w tej chwili toczy się walka i toczy się gra. Dziękuję bardzo za obserwowanie mojego kanału, dziękuję bardzo za szerowanie. Chciałbym w tym miejscu bardzo, bardzo, bardzo podziękować za wsparcie, które dostaję od szeregu osób, od przede wszystkim Tomka Bosaka z kanału Projekt Kompania i Tank Talk, który uczył mnie montować filmiki, ponieważ tydzień temu jeszcze nie miałem o tym pojęcia. Chciałbym podziękować Damianowi Radce, chciałbym podziękować Dawidowi Kamizeli, Marcinowi Niedbale, Jackowi Symińskiemu, Królikowi z Fragautu i całej innej rzeszy osób, które mnie po prostu wspierają. Chciałbym też podziękować widzom, którzy odzywają się do mnie na różnych prywatnych wiadomościach i proponują pomoc, a to przy stworzeniu grafiki, a to przy montowaniu filmów, a to podsyłają jakieś ciekawostki. Bardzo, bardzo Wam w tym miejscu chciałbym podziękować. I chciałbym powiedzieć, że jeżeli czasami komuś nie odpisuję, to nie wynika tego to z ignorowania albo z jakiejś bufonady, tylko wynika to tylko i wyłącznie z tego, że nie mam czasu i czasami nie jestem w stanie odpowiadać na dosłownie setki wiadomości, które dostaję dziennie, czy to na Messengerze, czy to na Twitterze, czy to na inne komunikatory. Po prostu odpowiadam tylko na naprawdę niektóre pytania albo konwersacje, bo nie jestem w stanie naraz wszystkich po prostu nawet nie tyle przerobić, obrobić, co odpowiedzieć i poświęcić komuś należytą uwagę, dlatego przepraszam, ale defaultowo po prostu na większość pytań nie odpowiadam. Ale jestem wdzięczny i bardzo dziękuję za poparcie i na koniec proszę o jeszcze troszkę więcej tego wsparcia i proszę o polajkowanie kanału, subskrybowanie i przede wszystkim rozesłanie tych filmików do znajomych, przyjaciół, kolegów z pracy. Forma krótka, lekka, przystępna. Mam nadzieję, że pozwoli to troszeczkę zmniejszyć szum informacyjny wokół konfliktu na Ukrainie i przede wszystkim mam nadzieję, że to, co tworzę, podoba się i uspokaja, a nie straszy, bo chciałbym rzetelnie informować o konflikcie na Ukrainie. No to w zasadzie tyle. Cześć i dziękuję bardzo.